Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was wyzwanie malowania białym na czarnym i będą trzy podejścia do tego wyzwania, bo ja lubię eksperymentować i lubię różne nowe sposoby malowania, testować to. Ja zawsze wszystkich zachęcam do eksperymentowania i do nowych rzeczy. I a propos nowych rzeczy, to mam dla Was niespodziankę. To będzie coś mega! Jeśli chcecie się dowiedzieć o tym jako pierwsi, to kliknijcie w link w opisie filmu i podajcie tam po prostu swój adres e-mail. Dzięki temu będę mogła mieć z Wami kontakt i informować Was na bieżąco o tej super niespodziance. I zachęcam, żebyście zrobili to już teraz, kliknęli tam, bo potem możecie zapomnieć, więc klik, klik. Okej, skoro już kliknęliście, przynajmniej taką mam nadzieję, przejdźmy do tematu odcinka. Na pierwszy ogień idzie znany i lubiany przedmiot artystyczny, czyli pasta do zębów. <laughs> Ukradłam ją Danielowi, więc się nie wygadajcie. Przysięgam, no odkupię mu. Moja pasta jest taka zielonkawa i owszem, jak wyschnie, to jest biała na kartce, ale ta biel nie jest taka intensywna jak pasty, która ogólnie jest biała już sama w sobie. Zrozumiecie, nie? Jeśli chodzi o papier, to kupiłam Ami Black Pad i kosztował mnie on 13,60 za 10 arkuszy. Jestem tym papierem zachwycona! Pewnie dlatego, że jeszcze nigdy nie malowałam na czarnym i to dlatego się tak jaram. Obraz, który wymyśliłam, to mężczyzna, który ma wielkie ambicje i chce zawojować świat, tylko że nie w takim złowieszczym sensie, nie wiem, nie chce być władcą albo super złoczyńcą, nie marzy o tym jak Pinky mózg, że świat będzie mój. <laughs> On chce, żeby jego osiągnięcia coś zmieniły, poprawiły coś w świecie, coś znaczyły, żeby był w czymś najlepszy. Trochę coś jak Elon Musk albo Steve Jobs. Chciałam, żeby osoba patrząca na ten obraz widziała w tym człowieku determinację i takie skupienie. Wiedziała, że on sobie postawił ten cel i cel jakby świeci przed nim jasno. On idzie cały czas prostą drogą, aby osiągnąć to, co sobie zamierzył i ta droga może nie zawsze jest taka bezproblemowa i prościutka, no nie? Ale dzięki temu, że nic go nie rozprasza, żadne inne rzeczy nie są tak istotne i tak ważne jak realizacja tego celu, to po prostu on prze do przodu, krok po kroku jest coraz bliżej, żeby spełnić swoje marzenie. Chcę, żebyście widzieli tutaj tą determinację, taką chłodną kalkulację i głębokie przekonanie, że jeżeli człowiek naprawdę ciężko pracuje, to może osiągnąć wszystko, co sobie zamierzył.
A się zrobił wzniosły nastrój, tyle patosu. <laughs> Spróbujmy też inaczej wykorzystać pastę do zębów. Sztuka! Ponieważ pasta do zębów jest bardzo gęsta, można ją lekko rozcieńczyć wodą i biel wtedy jest mniej intensywna, ale za to troszeczkę łatwiej się maluje. Drugi sposób to malowanie białym brush pen od Kuretake, który kosztował mnie 27,70. I dzięki za umieszczenie bardzo czytelnej instrukcji, jak go użyć, bo nie wiem, czy wiecie, ale japońskie znaczki są bardzo łatwe do rozszyfrowania dla wszystkich, którzy żyją w Europie. Na całe szczęście udało mi się błyskotliwie wywnioskować z obrazków, że muszę pozbyć się tego żółtego cosia i ponaciskać trochę w miejscu push, żeby tusz napłynął do końcówki. Ogólnie maluje się nim bardzo śmiesznie, bo <laughs> kiedy tusz jest mokry, to jest praktycznie niewidoczny. Widać tylko taki lekki odbłysk na papierze. Natomiast dopiero po chwili ta biel staje się widoczna. Więc jak się maluje, to tak naprawdę nie do końca się wie, jak bardzo intensywna będzie ta biel. Nie wiadomo za bardzo, jakiego efektu się spodziewać, ale i tak miałam z tym wielką frajdę. I teraz widzicie, jak to wygląda w normalnym tempie. Nie przyspieszam tutaj niczego, żebyście mogli zobaczyć, jak szybko on wysycha i ta biel się pojawia. I może to się wydać Wam śmieszne, ale dla mnie to było naprawdę <laughs> fajne doświadczenie. Trochę się czułam tak, jakbym miała magiczną różdżkę i tak stopniowo się pojawiało coś. Myślę, że w malowaniu białym na czarnym dobrze wychodzą takie proste wzory, ponieważ nie bardzo można modulować tej bieli, robić gradientu, więc biel zawsze będzie ostra i będzie się odznaczała. Natomiast wypróbowując ten brush pen na kartce na brudno, zauważyłam, że bardzo fajnie wychodzą nim spirale, dlatego macie tutaj magicznego wróbelka ze spiralnym ogonkiem. Swoją drogą zastanawiałam się, jak dobrze kryje ten tusz, dlatego wypróbowałam go na innym rysunku. Tutaj no brudzi całkiem nieźle, <laughs> ale za to na promarkerach No to tu nie rozmazuje i kryje całkiem nieźle, chociaż ja i tak wolę żelopis, bo ta biel w żelopisie jest mocniejsza jednak. Trzeci sposób to kredki metaliczne za 56,70. No, tanio nie było, ale widziałam, że podobno dobrze się sprawdzają na czarnym papierze, dlatego postanowiłam je wypróbować. W tym pudełku jest 12 jasnych kolorów i jak miło, że są ponumerowane. Będę mogła je trzymać zawsze w odpowiedniej kolejności, a jest to dla mnie ogromnie ważne. Ustawianie kolorów w odpowiedniej kolejności musi chyba naciskać na jakiś ośrodek w mózgu odpowiedzialny za odczuwanie przyjemności, bo to jest po prostu fantastyczne uczucie, jak się widzi kolorki ładnie poukładane obok siebie, tak tęczowo. Oh yeah! Oh yeah! Delikatne kolory fajnie oddadzą taką nocną, tajemniczą atmosferę i łatwo będzie stworzyć efekt poświaty. Takie malowanie, tudzież rysowanie białym na czarnym to trochę takie malowanie na odwrót, bo zamiast skupiać się na tym, gdzie ułożyć cień, trzeba pamiętać o tym, żeby właśnie zaznaczać odbłyski, a cienie pomijać. Łatwo jest się w tym zagubić i mimo wszystko jasną kredką zaznaczyć to, co powinno być tak naprawdę cieniem. Nie trudno tutaj jest o mindfuck, dlatego ja sobie przygotowałam projekt, jak to ma wyglądać na komputerze, gdzie ustawiłam sobie czarne tło i po prostu najpierw narysowałam obrazek jakby w takiej dziennej atmosferze, a dopiero potem lekko przyciemniłam krawędzie i na tym zaznaczałam odbłyski. Dzięki temu teraz przynajmniej łatwiej mi się jest połapać w tym wszystkim. Tutaj kredki bardzo wyłapują i odbijają światło, natomiast jeżeli zeskanuję ten rysunek, to wcale nie będą te kolory aż takie jasne, dlatego użyję jeszcze białego cienkopisu albo tego brush pena. I nie wiem, czy widzicie, ale ja tutaj narysowałam nimfę wodną, która ma zadziwiająco dużo wspólnego z patrzącą owcą.
Dajcie znać w komentarzach, która praca podobała Wam się najbardziej, a do następnego odcinka chciałabym, żebyście narysowali coś dla mnie na czarnym papierze, wykorzystując dowolną z pokazanych dzisiaj technik, albo rysując na komputerze na czarnym tle. Rysunki wysyłajcie na olsikowa@gmail.com, nie zapomnijcie się podpisać. A ja jeszcze raz zachęcam, przypominam tych, którzy jeszcze nie zostawili maila w tym linku w opisie, żeby to zrobili. No dobra, my widzimy się za tydzień w czwartek o 18:00. Dziękuję za Waszą uwagę, trzymajcie się i pa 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 pa! Ha!